Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam wszystkich do pochylenia się nad Bożym Słowem w trzydziestej czwartej niedzieli w ciągu roku, przeżywanej już jako uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. To już jest ostatnia niedziela roku kościelnego. Stąd ma tytuł Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Chrystus jest ukazany <clears throat> jako ten pierworodny, ten, który jest alfą i omegą, czyli właśnie pierwszą i ostatnią literą w alfabecie greckim. Jezus jest alfą i omegą, czyli początkiem i końcem. To w Nim wszystko ma swój początek, ma istnienie. Dzięki Niemu, jako odwiecznemu Słowu Ojca, wszystko powstało, zostało tak mądrze stworzone, że jaśnieje jakimś pięknem, harmonią, celowością, mądrością. Cała przyroda właśnie o tym mówi. To jest właśnie ten dar Bożego Słowa. To Jezus jest u początków istnienia wszystkiego. Wszystko w Nim ma swój początek w akcie stwórczym Ojca przez Słowo odwieczne, czyli które przyjęło ludzką naturę Jezus Chrystus. I sięgamy do pierwszej, do Księgi drugiej Samuela. Opisuje ona wydarzenie gdzieś z tysiąc trzeciego roku przed Chrystusem. Wówczas wszystkie pokolenia izraelskie zeszły się u Dawida w Hebronie i oświadczyły mu: oto my jesteśmy kości twoje i ciało. Już dawno, gdy Saul był królem nad nami, ty odbywałeś wyprawy na czele Izraela. I Pan rzekł do ciebie: ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem nad Izraelem. I wówczas namaścili Dawida na króla nad Izraelem. Właśnie ten Dawid był pasterzem, był synem Jessego, najmłodszym synem. I on właśnie został przez Boga upatrzony i wybrany i przeznaczony na króla Izraela. Był tym królem po Saulu, który okazał się niewierny w Bożych sprawach. Został przez to odrzucony.
Natomiast Dawid jest przez Boga upatrzony, wybrany. To świadczy, że to Bóg powołuje każdego człowieka na poszczególne zadania, funkcje do sprawowania pewnych ważnych, przywódczych jakichś zadań. To właśnie Bóg sam daje nam te, ten dar, tę łaskę pewnych zadań we współczesnym świecie, we wszystkich pokoleniach i, i całej historii. I tak było też w życiu Dawida. Dawid przyczynił się do tego, że te królestwa podzielone przez grzech zostały na nowo zjednane, a więc królestwo północne i południowe. I Dawid został królem całego Izraela, narodu. Był on znakiem, bardzo ważnym znakiem jako król przyszłego, prawdziwego króla, wiecznego króla, którym jest Jezus Chrystus. Dawid właśnie swoją mądrością, odwagą, męstwem i wiernością Bogu, chociaż był grzeszny, zapowiadał najpiękniejszego króla i najważniejszego, Jezusa Chrystusa. To też w Ewangelii świętego Łukasza czytamy już o ostatnich chwilach życia Pana Jezusa, które mówią o Jego męczeńskiej śmierci, ofierze na krzyżu. I czytam: gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocęt, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Byśmy powiedzieli, że z punktu takiego ludzkiego, no to Pan Jezus jest przegranym, bo jest powieszony na krzyżu, jego misja zakończyła się tragedią, klęską, bo wszyscy nad nim zaczęli panować, śmieją się, szydzą, poniżają, kpią, żądają szyderczo pewnych znaków. Jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Jednak napis, który sporządzono i umieszczono na krzyżu Jezusa, wskazuje na jego prawdziwą królewskość. Czytam, był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Nawet może to nieświadomie, a jednak Bożym natchnieniem wyrazili tę prawdę odwieczną. Jezus jest prawdziwym królem żydowskim i królem całego wszechświata.
Jego panowanie inaczej się wyraża niż nasze wyobrażenia. Jego panowanie wyraża się w miłości, w przebaczeniu, w służbie, w poświęceniu, w trosce o człowieka, jego godność, jego wolność, o jego życie od poczęcia do naturalnej śmierci, o jego życie doczesne i wieczne zbawienie. To jest król, który widzi całego człowieka i dla niego się poświęca, jemu służy. Patrzmy, to jest król, który godny jest zaufania, godny, by mu powierzyć swoje życie, bo w nim się nie przegra. Ale to życie się rozwinie na piękne człowieczeństwo, a jednocześnie to życie zostanie ocalone na wieczność jako szczęście z Bogiem, zbawie, zbawienie. Dlatego Jezus jest prawdziwym królem. Pokazuje, na czym polega królewskość i na czym powinna polegać nasza królewskość, bo od chwili chrztu uczestniczymy w tej potrójnej misji Jezusa, tej funkcji Jezusa, króla, kapłana i proroka. Jezus jest królem, kapłanem i prorokiem. Te cechy ma w sposób nieskończenie doskonały w sobie. Król to ten, który panuje. Jezus panuje przez miłość, przez służbę, przez ratowanie człowieka, wydobywanie go ze śmierci grzechu, z niewoli największej, jaką jest wewnętrzna niewola grzechu, która wiedzie do zguby wiecznej. Jezus jest nauczycielem, prorokiem, czyli głosi to jedyne słowo, tę prawdę, która daje człowiekowi światło i mądrość i nadzieję. Prawda, która wyzwala i czyni człowieka zdolnym do niesienia tego bogactwa serca już odnowionego w służbie drugim. Z tego się rodzi zdrowa cywilizacja, prawdziwa, godna człowieka. A więc te cechy. Jezus jest kapłanem, bo składa siebie w ofierze Ojcu za zbawienie wszystkich ludzi. My mamy być kapłanami przez chrzest w tym kapłaństwie powszechnym, że mamy swoje życie składać w ofierze dla dobra drugich, dla ich świętości. Ale najpierw muszę dbać o własną świętość, wewnętrzną wolność od grzechów. To jest dopiero właśnie odkrywanie tego prawdziwego Królestwa Jezusa Chrystusa. Do tego jesteśmy wszyscy wezwani. Tak tę prawdę odkrył jeden ze złoczyńców powieszonych razem z Panem Jezusem, kiedy jeden z nich urągał Panu Jezusowi i mówił: czy ty nie jesteś Mesjaszem, wybaw więc siebie i nas. To drugi właśnie karcąc go rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Zobaczmy dwie postawy wobec Jezusa. Jedna szydercza tego złoczyńcy, nie słyszy słów nadziei, które by płynęły od Jezusa, a drugi uznaje swoje grzechy, swoje złe życie, prosi o przebaczenie, o miłosierdzie Pana Jezusa i prosi o wieczne zbawienie. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. I jeszcze raz przytaczam słowa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Kto króluje z nas w tym życiu? Ten, kto uznaje swój grzech, swoją słabość, przewrotność, kto je oddaje te grzechy Jezusowi miłosiernemu w sakramencie spowiedzi pokuty. Ten właśnie zostaje ocalony, ten zostaje oczyszczony z grzechów, na nowo przywrócony do życia łaski i na nowo w nim jaśnieje nadzieja zbawienia. To jest pewne, to jest ta jedyna droga, której winien każdy się z nas trzymać i nie dać się zwieść we współczesnym świecie różnym fałszywym ideologiom. Dlatego i święty Paweł w liście do Kolosan upomina i zachęca również wszystkich chrześcijan. Dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. To ten proces pierwszy dokonał się w chwili chrztu i on się realizuje przez kolejne sakramenty we wspólnocie Kościoła, Chrystusowego Kościoła. I święty Paweł dalej mówi tak. On jest, czyli Jezus, obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i co, to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. Wszystko bierze początek w Jezusie i przez Niego jest podtrzymywane. I w Nim zostanie ocalone. Dlatego niech będzie błogosławiona ta nasza mądrość wiary, by się trzymać Jezusa, trzymać się Kościoła i właśnie w tym świecie być świadkami tej jedynej prawdy, która daje wewnętrzne światło i pokój, a jednocześnie motywację, by się angażować w czynienie tego świata w duchu wartości chrześcijańskich, ewangelicznych, Bożego, Bożych przykazań. Wtedy ocalimy ten świat. Dlatego zapraszam wszystkich na Eucharystię. Niech ona będzie dla nas źródłem tej Bożej mocy, która jest nam potrzebna na każdy dzień. Szczęść Boże.